Siemanko, ja jestem Zizu, a to jest nowy odcinek, pierwszy odcinek sezonu drugiego Minecraft Survival. Dzisiaj gramy już na wersji jeden piętnaście, więc długo na to czekałem. Wersja wyszła około dziesiątego grudnia. Jest dwunastego grudnia, jak to nagrywam, widzicie to w sobotę. Teraz jak to oglądacie ten film, może właśnie jest live na Facebooku, więc wejdźcie na mojego Facebooka, link w opisie. I dajcie suba, żeby widzieć więcej filmików, a ja już zaczynamy, nie ma co. I piszemy Minecraft, Minecraft, Survi, Survival, sezon dwa. No i tak, przetrwanie, hardcore, kreatywne, przetrwanie, więcej opcji, więc lecimy. Ładuje się. Zaraz nam się ukaże, nie mam Optifine'a jeszcze zainstalowanego, więc mam nadzieję, że lagów nie będzie, F P S-y nie spadną za bardzo i będzie wszystko cacy. Dobra, mamy świat, w którym jesteśmy. Ok. Dynie są tu. Co to jest? No wejdź. No nic nadzwyczajnego. Normalny, nasz piękny Minecraft. Ale to jest pierwsza noc, czyli coś, co jest najnudniejsze. Tak mi się wydaje. Czyli ogarnięcie miejscówki jakiejś wstępnej. Jakiejś wstępnej miejscówki, wiecie o co chodzi, więc szybko. <clears throat> Jestem lekko przeziębiony, ale trzeba tu się śpieszyć. Ja chcę zrobić kilo w gościu. Nie przeszkadzaj. Robię fast starta, mam trzy, pyk, to mi nie jest potrzebne. Dobra, ładuj mi tak gościu, elo. W sumie też spoko by było znaleźć jakieś krów, krówki, wróć owce, żeby pominąć noc. Będzie cacy. Dobra, ja mam tego drewna już sporo. Tyle mi na start wystarczy. A, jeszcze tu był węgiel. To ogarnę sobie węgiel, bo dobrze pamiętam. Mi się wydawało. Czy gdzieś tu widziałem węgiel? Ja pierniczę. Czemu wszędzie są góry? O, tu jest węgiel, okej. O, mamy węgiel jeszcze bliżej. Dobra, to ja sobie wezmę tak z pięć kawałków styknie.
Dobra. Tam, a, chciałem Optifine'em przy, przybliżyć i nie przybliżę. Walić go. Ja nie mam żarcia. Nie ma tu nigdzie mobów. Mamy w ogóle jaki tryb? Trudny. Nie jesteśmy przecież złymi graczami. Jestem dobrym graczem Minecrafta. Hehe. O! O! Mała owieczka! To jest nowość w Minecrafcie. Że możemy się zespawnować małe owieczko. Mamusie ci za... A nie, leci news. To niepotrzebnie ją zabiłem. Kupiłem. Mamy jedną białą wełnę. Spoko. Dobra, tu widzę jakiś las. Standardowo ja bym chciał łąkę jakąś. Dobra. <gasps> Mała krówka to mamy nie zabije. Nie, nie mam tyle serca. Nie mam tyle, mam tyle serca, że y, mamy krówkę, nie będę. O, świnka. Dobra, nieważne. Tu jest las. A ja szukam wioski. A, dobra. Tu jest lawa. O kurde, patrzcie jaka... <gasps> Tam, tam idziemy. Czuję, że tam będzie jakaś ładna wioska. O, tu jest domek wiedźmy. Dobra, tu się osiedlę na, na chwilę. Pierwsza noc, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, ja to mogę sobie wykorzystać na drzwi, które mi się przydadzą. Dobra, nieważne. Mam cztery wełny. Łóżeczko. Trzeba ogarnąć, pyk. I żeby dnia nie marnować, ja sobie ustawię tu piecyk. Gdzie mam piecyk? Piecyk. I przepalę sobie, uwaga, bo mam dużo żarła. Ja sobie po prostu to, że jedzenie przepalę. I tym zaoszczędzę sobie dzień, żeby nie zmarnować. O kurde, pierwszy kripcio. Ty, zombiaki, one się nie palą. Dobra. Zapomniałem, że takie rzeczy można spotkać na pustyni. Huknął. The no. Okej. Ej, to jest ładne. Patrzcie, jak, jak to epicko wygląda. Aż sobie zapiszę koordynaty.
Koordynaty zapisane. To ja zrobiłem kółko. Są jakieś epickie góry, ale gór nie przepadam. Tam jest znowu ta, ten biom z tymi fajnymi drzewami, co mi się tak podobało. Ale ja bym chciał znaleźć jakąś fajną znajdźkę. Liczyłem na to, że znajdę piramidę na pustyni, ale widać, piramida to nie jest coś dla mnie. No, jest wioseczka, nareszcie, kurde. Ziomek. Ile miałem czekać? Tu jest pustynia, a tu jest ocean. Zrobiliście, tam też jest ocean. To jest taki... Ja pierdź. Zrobiliście, patrzcie. No to teraz można grać. Ja mam to? Dobra, może być tak. Zrobiliście. O, ty, tu jest jeszcze kwiat, biom taki kwiatowy, więc mogą być gdzieś pszczółki. Są pszczoły. Widzę tu pszczołę. Tutaj lata pszczoła. Więc jest pszczoła. Jest pszczółka. Patrzcie, tam jest druga wioska. Lecimy do drugiej wioski. Jest nasza pierwsza pszczółka. Tamta wioska jest ładniejsza. Okej, mamy już pierwsze fajniejsze rzeczy. To sobie wezmę. Pierwsze fajniejsze, w sensie już jest coś, co... Aha, nie mam gdzie. Już mamy jakiś, kurczę. A w sumie ja te skrzynki powinienem zbierać. To mi nie jest potrzebne wcale. Dobra, ja w sumie te skrzynki bym pozbierał. A, dobra, nie chcę się wracać do tamtej, bo ja leń jestem. Dzień dobry, ludzie. O, to jest idiota. O, szmaragdy wezmę. Chlebek wezmę, nasiona mogę wziąć. Tu nie ma nic, zaraz pójdę spać. Po prostu tutaj w tej wiosce się prześpię. Jakie duże drzewo. No mogę go wygonić, gościa. Haha, respawn point set. Siema, Eluwina. Eluwina, Elu, Elu. O kurde, jakie ma przejście. Tutaj lata ta pszczoła. A nie widzę nigdzie ula, więc nie wiem, czy one tak...
Daleko odlatują? Kij by to wyczuł. Gdzie była ta wioska? Jest ul. Dobra, no to co? Proste F trzy. Print screen. Ja pięć, mam tyle już oznaczonych tych rzeczy. Jakie dziwne drzewo. Mam już, że masakra. Dobra. Wow. O, jaskinia. Ja bym się oddalił, żeby nie być przy tej wiosce jednej. Pająka słyszę. Biorę się za budowanie. Jak sami wiecie, to budowniczy ze mnie żaden, nie? Najlepiej jak budujesz, to zacząć najlepiej od podstawienia drzwi. Bo drzwi to serce wioski i twojego domku. Albo usta. Whatever. Drzwi będę miał tu. Dobra. Teraz potrzebuję tego. Co, gościu, zabrałeś moje coś? Ej! Się pogniewamy. Dobra. Ja cię tu kurde zamknę. Spadaj! Cię czepnę. No weź. Dobra, potrzebuję więcej tego drzewa. Ale ja wcześniej bym sobie pierdyknął tak skrzynię. Do skrzyni władował cały te śmieć. O, moment, to sobie mogę postawić. Władował całe te śmieciowisko. Dobra, to mi niepotrzebne. Crafting mogę tu też postawić. Dobra. Sobie zbiorę tu drewienko. Idę sobie zrobi zrobić drzewa, to akacje. To są? Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Dobra, więc domek nasz jest, mój domek jest zrobiony. Jest taki, taki malutki, taki kanciasty. Ten dach taki półkolisty, taki miał być, więc więc tutaj jest ogarnięty domek. Tu je, widziałem wilka. O, tu jest wilczek, więc ja, może go kiedyś oswoimy, jak będę miał kości, więc spoko.
No i fajny świat nam się wygenerował. Fajny świat, mam nadzieję, że będziemy się fajnie tak samo fajnie prowadzić tego survivala jak poprzednio sezon. No i co, nic mi nie zostaje, tylko lecieć z tym koksem. O, dzień dobry. Chodź tu. No, chodź. Więc powiem wam, jest wioseczka. Wszystko jest piękne. Mamy dużo fajnych biomów wokół. No i też widzieliśmy już pszczółki, więc jest progres. Więc co mogę wam powiedzieć? Więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie. Pamiętajcie, żeby wejść na mojego Facebooka. Link w opisie, dajcie suba, lajka, komentarz, dzwoneczek i w ogóle będzie fajnie. Więc bye!